Pamiętajcie, że nie sztuką jest wpisanie zatrudnienia dodatkowego w ramach projektu, żeby otrzymać punkty yy, i znaleźć się wyżej na liście rankingowej, jeśli chodzi o dotację L G D. Sztuką jest utrzymać faktycznie to, yy, tego pracownika przez jakiś określony czas, a najlepiej więcej, i rozwijać biznes przy tym, tak? Utrzymywać płynność finansową. Słuchajcie, przy dotacji sto pięćdziesiąt tysięcy potencjalnie to nie jest duża kwota. Ja zawsze uczulam, czy to jest kwota, która uzasadni Ci zatrudnienie pracownika? Niechby zatrudnić pracownika na najniższą krajową, to daje całkow-, koszt pracowniczy na poziomie pięć tysięcy sześćset z haczykiem w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Razy dwanaście, no to jest sześćdziesiąt tysięcy, ile to ma? pięć sześćset razy dwa, sześćdziesiąt siedem dwieście. Czyli co najmniej tyle musisz urobić, ponieważ zatrudnienie musi być uzasadnione potencjalnym wzrostem, prognozowanym wzrostem przychodu. A najlepiej jeszcze, żeby generować zysk, prawda? Bo zatrudnienie